Dla początkujących, aby dobrać strzały, potrzebujemy jest nasza długość naciągu łuku i e, jaka jest siła naciągu łuku. Z reguły strzały ważą około stu do stu dwudziestu pięciu grainów. Tutaj macie tabelkę z tym wszystkim i zaraz wytłumaczę, o co chodzi. E, pierwsza tabelka, właściwie pierwsza kolumna w tej tabelce, to jest właśnie sto do stu dwudziestu pięciu grainów. E, I będziemy raczej patrzeć na nią ze względu na to, że e, przeważnie tyle będą ważyć nasze strzały. E, I teraz tak, od piętnastu do dwudziestu to od, od piętnastu do dwudziestu i wszystkie te poniżej to są e, ciężar naciągu, siła naciągu łuku. No i teraz na przykład poda, powiedzmy sobie, że mamy siłę naciągu łuku sześćdziesiąt i mamy na przykład długość łuku, długość naciągu mamy dwadzieścia dziewięć, czyli będziemy potrzebować strzał o spine numer, o spine trzysta pięćdziesiąt. Co to jest spine? Spine jest to, to giętkość strzały, czyli to, jak ona bardzo będzie się wyginać podczas lotu.